Even even René Descartes, Descartes, he, he said, he talked about the pineal, he talked about the seed of God, no, the, the seed of soul, the connection with him, no?
Mhm. Yes.
And he was the, yeah, yes, no, he's connected with everything.
It's activator. Activator, right?
In our dreams, no, our pineal work, no, liberate, no.
Yes. Mm.
Uh, ayahuasca is, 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 is a stimulant the pineal.
Mhm.
Mm-hmm.
On mówił o tych czaszkach, dlaczego one były takie wydłużone, te czaszki, bo oni tak robili od początku, żeby od dziecka te czaszki wydłużyć, żeby te czaszki mogły pomieścić jak największy szyszynkę. Ta szyszynka była największym sekretem całej ludzkości, ich cywilizacji, Inków również. I oni wiedzieli, że jak oni się połączą ze słońcem, to słońce aktywuje szyszynkę, to będą mieć więcej możliwości. E, takich, wiecie, piąty sens, e, piąte, um, no, można po prostu wtedy więcej robić.
¿Mm?
Kin, kin,
Ya no, ya lo han cerrado este año, el año pasado, en junio, la última vez.
nawet e, porozumiewać się telepatycznie, autokinezy, różne rzeczy, różne możliwości się wtedy rozwijają.
Antes se podía entrar, pero no era pasada. Y, y después
Tutaj robili e, ceremonie, takie duże, wszyscy się zbierali tutaj. Ale ciekawe z tymi czaszkami, nie? I on mówi, że ayahuasca właśnie aktywuje mm, szyszynkę.
eh, de, ellos piensan que hay una falla, que en el tiempo de los incas ahí solo subía una persona para interpretar.
Jeżeli ktoś nie ma aktywności szyszynki albo ma bardzo niską, no to ayahuasca bardzo pomaga w tym.
Pero todo el día subía.